Był tak cichy, prowadził życie tak ukryte, że nie wiadomo dzisiaj nawet, gdzie jest jego grób. Ale tak jest z tymi największymi ludźmi. Zostaje ich duch pośród ludzi, a ciało nie wiadomo gdzie. Nie wiemy, gdzie jest grób Abrahama, a przecież jest ojcem wszystkich narodów, ojcem wiary. Tak samo Józef. Czy umielibyśmy umieścić napis na grobie Józefa? Co byśmy w jednym zdaniu o nim mieli powiedzieć? Na jednym z cmentarzy spotkałem taki napis na grobie: tu leży dobry człowiek. I dużo się nad tym zastanawiałem, czy on sobie już to napisał za życia i chciał taki pomnik? Czy ktoś o nim tak powiedział? Czy należałby się taki napis mnie? Tu leży dobry człowiek. Ale z pewnością o Józefie to możemy powiedzieć. To był, to jest dobry człowiek. I dlatego człowieczeństwo, a szczególnie mężczyźni, powinniśmy mierzyć miarą tego dobrego człowieka. Może to zabrzmi jak pewien sąd, ale tylko człowiek dobry jest człowiekiem naprawdę. Pomyśl o tym. Tylko człowiek dobry jest człowiekiem naprawdę.
Bo Bóg nas stworzył na swoje podobieństwo, bo Bóg powiedział o swoim stworzeniu, że jest bardzo dobre. I dlatego nad życiem ludzkim, nad człowieczeństwem trzeba rozmyślać jak najgłębiej. Problemem współczesnych ludzi jest brak myślenia. Ten brak myślenia ukryty jest jakby w takim zbiorowym myśleniu. Ludzie wciąż powtarzają coś bez przemyślenia. Przeczytali, usłyszeli, już powtórzyli. Ale moi drodzy, gdybyśmy mieli sięgnąć do samej głębi człowieczeństwa, trudno to nawet nazwać, ale nazwijmy to umownie rdzeń. Rdzeń człowieka. Czyli i mój umysł, i moje serce, i całe moje jestem, tam w samej głębi. Bóg, który mówi do człowieka, zawsze mówi do jego serca, do jego głębi. Jeśli ktoś nie słucha swoim rdzeniem, swoją głębią, nie słyszy Boga, możemy czytać Ewangelię, możemy mówić o Bogu, może Bóg sam swoje słowo objawiać. Nie słyszy się uszami, ani umysłem tylko, rozumem. Bóg, który wzywa człowieka, kieruje swoje wezwanie wprost do jego serca. I dopiero kiedy człowiek spotka Boga, może odkryć siebie samego w swoim rdzeniu.
Bóg dotyka człowieka w największej głębi, bardziej niż śmierć. Choć myśl o śmierci też bardzo głęboko człowieka dotyka. Gdy człowiek tylko pomyśli, że przyjdzie chwila, że to życie dobiegnie końca, że tylko ja sam w tym momencie będę przechodził na drugą stronę, to jest jakieś tam poruszenie wewnątrz, w głębi. Ale kiedy Bóg mówi, to Bóg mówi jeszcze głębiej. Bo Bóg nie mówi o śmierci, tylko o życiu. I moi drodzy, tak Bóg mówił do Józefa. A Józef uczył się słuchać Boga i uczył się samego siebie. Był mężem sprawiedliwym, był człowiekiem pobożnym i sam z siebie chciał dać siebie Bogu. W tej sytuacji, kiedy jego narzeczona była brzemienna, był rozdarty do samego rdzenia, tam do samej głębi. Nie wiedział, co się stało. Nie rozumiał, nie umiał sobie wytłumaczyć. Pytał tylko, co ja mogę zrobić w tej sytuacji? A Maria milczała. Józef samotnie szukał rozwiązania, dobrej decyzji. I tyle, ile potrafił sam z siebie, postanowił wziąć na siebie zło.
Nie wiedział, czy jest zdradzony. Nie wiedział, czy ona kocha innego. Wiedział tylko, że oczekuje dziecka i miał prawo, kierując się ludzką sprawiedliwością, oskarżyć ją. A mogło się to skończyć nawet śmiercią dla Maryi. Co to znaczy? Postanowił oddalić ją potajemnie. Zdecydował, że zwróci na siebie uwagę, że odwróci uwagę od Maryi. To tak jakby powiedział, to ja zrobiłem jej krzywdę. To ona ma ze mną dziecko, a ja się jeszcze jej pozbyłem. I mogli mówić o Józefie najgorsze rzeczy. Jak mógł tak zrobić? Nie tylko, że uczynił ją brzemienną jeszcze przed wzięciem do swego domu, to jeszcze ją oddalił potajemnie. Jaka ona biedna, brzemienna i porzucona. A Józef to jest ten zły, ten, który skrzywdził. I tyle wymyślił. Wymyślił wbrew sobie, ale był pierwszy. Jeszcze przed głoszoną Ewangelią. Kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Józef był pierwszy. Tak jak wcześniej, jak dwa tysiące lat wcześniej Abraham zaparł się siebie, tak teraz Józef zaparł się siebie, wyrzekł się swojej woli, przekreślił wszystko, co chciał.
A chciał dobrze. Chciał szczęścia dla Maryi i dla siebie. Chciał zwyczajnej rodziny, normalnego domu, zwykłego życia. I teraz ta decyzja, która zapadła z jego strony, oddalę ją potajemnie. Jeśli kogoś innego kocha, będzie wolna, zwiąże się, kiedy będzie chciała, a ja zostanę z moją krzywdą i z fałszywym sądem o mnie. I tyle człowiek mógł dać od siebie Bogu. Jakie to jest głębokie. To dotyka samego rdzenia. To jest jak umieranie. Przekreślenie swojego ja. Tyle wymyślił. A wola Boża była jeszcze inna. I widzimy jakby dwie perspektywy. Człowiek z Bogiem i Bóg z człowiekiem. Człowiek z Bogiem dał siebie samego. To był akt woli. Chcę dobra Maryi. Chcę, żeby Bóg był moim największym dobrem. A druga perspektywa, Bóg z człowiekiem, bo przecież przychodzi Emanuel, Bóg z nami. Nie bój się. Będziesz miał szczęśliwą rodzinę. Będziesz szczęśliwym ojcem. Będziesz miał dom. Weź Maryję do siebie. Zobaczcie, jak Bóg wchodzi w ten rdzeń człowieka. Jak głęboko wchodzi w to człowieczeństwo, które oddało się Bogu, przekreślając swoje ja.
Bóg jest dobrem najwyższym. I Bóg uczestniczył w tym doświadczeniu Józefa, w tym cierpieniu Józefa. Bóg cierpiał przez współczucie. To będzie wracać. To jeszcze się powtórzy. Gdy pukał do domów w Betlejem, gdy uciekał do Egiptu, gdy później z Maryją z bólem serca szukał dwunastoletniego chłopaka. A za każdym razem Józef dotykał samej swojej głębi i tam w tej głębi mówił: Bóg jest dobrem najwyższym. Czy ja to rozumiem? Czy ja to czuję? To jest jeszcze coś głębiej niż rozumieć i czuć. To jest ten rdzeń. I drodzy moi, dramat naszych czasów to dramat mężczyzn, którzy, mogłoby się wydawać, w większości nie wiedzą, kim są. Którzy nie sięgają swojej własnej głębi, którzy nie dotykają swojego rdzenia, którzy nie przeżywają tego, co Józef, którzy nie wiedzą, czego chcą, którzy kierują tylko chce mi się albo nie chce mi się. Z tego męskiego chcę rodzi się życie małżeństwa, życie rodziny. Wiem, czego chcę, ale jeśli naprawdę wiem, czego chcę, to chcę spełnienia Bożej woli, bo Bóg jest dla mnie dobrem najwyższym, a ja chcę dobra najwyższego. Każdy człowiek chce dobra.
Tu jesteśmy do siebie podobni. To, czego chcę, to dobra. Tylko że jeśli człowiek da się zmamić, oszukać, kusiciel też pokazuje dobro, które jest bezbolesne, doraźne, szybkie, nie trzeba na nie czekać. Józef jest inny. Problem w tym, że dla wielu to pobożna legenda. Takie sobie religijne rozmyślanie. A rzecz w tym, że Józef jest prawdziwy. Tylko człowiek dobry jest człowiekiem naprawdę.